Już z kimś, skonkretyzowany.
Ja się reklamuję tym, że po prostu dowożę bardzo jakościowy content. Zwykle zatrudniam osoby, które robią naprawdę super rzeczy.
Mhm.
I te marki, które są zainteresowane potencjalną współpracą ze mnie, widzą, ze mną po prostu widzą inne realizacje, jakie ja mogę zrobić dla innych marek i oni po prostu, może nie mam super liczb, ale bronię się jakością i to jest dla mnie klucz, że po prostu jakość.
A właśnie, wspomniałeś, że współpracujesz z innymi e, osobami, no bo przykładowo e, rolki czy mm, fotografię dla ciebie robi Kaczy czy Mike i rozumiem, że po prostu to ty wychodzisz z inicjatywą, że chłopaki e, pomogą ci zrealizować content, jakby, że tak powiem, wrzucasz sobie to w koszt tego całego zlecenia dla danego brandu.
Dokładnie tak, no rozliczamy się z chłopakami fakturami, no już mamy swoje lata i
Mhm.
Nie w butach.
Tak.
E, bo zostało mi trochę tych tam jeszcze z dwa tysiące dziewiątego,
no, nie no,
Długo.
to ci pod...
czasem jest tak, że po prostu ja ze wszystkimi się lubię i ziomal na przykład fotograf mówi, o mam nowy aparat, chcę przetestować, idziemy na materiał i to jest sytua- sytuacja win-win.
Barterkiem. Mhm. Idziemy.
Ja czasem zagajam, żebym sobie coś zrobił, bo po prostu czuję, że nie chcę robić jakichś komercyjnych rzeczy, tylko coś na zajawie i tyle, no. I to po prostu jest wszystko na ziomalskiej opcji.
Jasne.
Wiadomo, że też nie nadużywam ich, w sensie ich serdeczności, żebyśmy non-stop mielili jakieś rzeczy, żeby budować moje konto.
Czy tam czasu. Tak.
Raz na jakiś czas wyskoczymy. Powiedzmy, że zróbmy dwa deale płatne, jeden niepłatny i tyle, no.
I git.
Tak, żeby to wszystko było fair.
I to się jakoś balansuje.